Pośród zamarzniętego lasu, gdzie wiatr tnie jak ostrza, a cisza jest śmiertelna, dwa małe szczeniaki owczarka niemieckiego wiszą uwięzione między złamanymi gałęziami. Są same, ranne, skomlące. Nie mają matki, nie mają schronienia, nie mają czasu. Tylko zimno i błyszczące oczy, które pojawiają się między drzewami. Wilk się zbliża, ale wtedy, w najciemniejszej części lasu, coś się zmienia i to, co wydawało się końcem, staje się początkiem historii, która złamie ci duszę i przywróci wiarę. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał, polub film i włącz dzwonek. W ten sposób będziesz odkrywać prawdziwe, wzruszające i pełne odwagi historie, takie jak ta. Śnieżyca zaczęła się o świcie. Z początku była delikatna, prawie niewidoczna, ale potem stała się wściekła. W górzystym regionie Leon Biały Las nie wybaczał tym, którzy nie potrafili przetrwać. I tam były one, dwa szczeniaki owczarka niemieckiego, zaledwie dwumiesięczne. Mniejszy, którego później nazwano Mgłą, wisiał na zamarzniętym korzeniu, uwięziony przez stary sznur, który ktoś przywiązał do jego szyi i porzucił. Drugi, silniejszy, z czarnymi plamami na grzbiecie, próbował się uwolnić. Skakał, szczekał, lizał twarz swojego brata, który już nie płakał, tylko drżał. Nie wiedziały, że są blisko śmierci, wiedziały tylko, że mamy nie ma i że las już nie ma ludzkich dźwięków. Około trzy kilometry dalej Héctor, młody dwudziestosześcioletni leśniczy, patrolował na swoim starym skuterze śnieżnym. Od tygodni słyszał pogłoski o kłusownikach i porzuceniach. Wiedział, że coś jest nie tak, ale nie spodziewał się znaleźć tak małych, ani tak nieporządnych śladów, ani krwi. Szczeniaki już się nie ruszały. Mgła wisiała z boku, oddech słaby jak para. Większy położył się na nim, próbował dać mu ciepło, poddawał się, ale nie całkowicie. Wtedy trzask, łamiące się gałązki i niski dźwięk. Duży, szary, cichy wilk obserwował ich ze zbocza. Większy słabo warknął, rozłożył łapy, jakby mógł chronić drugiego. Drżał, nie mógł uciec, ale nie zamierzał się ruszyć. Był mniejszy niż wilk, ale jego serce o tym nie wiedziało. Wilk zrobił krok, potem drugi. Szczeniak zamknął oczy i w tym momencie ludzki krzyk przebił śnieg. Hej, wynoś się stąd! Strzał w powietrze, ryk skutera śnieżnego, zielona kurtka, wysoki mężczyzna, silne ramiona, Héctor. Wilk się cofnął, nieprzestraszony, ale ustępujący. Zniknął między drzewami, jakby wiedział, że ta walka nie jest jego. Héctor zszedł, ukląkł, przeciął sznur. Szczeniaki nic nie ważyły, tylko kość, błoto i nadzieja. Kto wam to zrobił? Nie otrzymał odpowiedzi, ale małe liźnięcie w jego zmarzniętą dłoń było wystarczające.
Tej nocy w chacie leśniczego, przed ogniem, dwaj bracia spali razem, a Héctor nie zamknął oczu, bo wiedział, że to, co znalazł tego dnia, to nie tylko psy, to ocaleni. Ogień trzaskał w kominku, podczas gdy na zewnątrz śnieg padał bez wytchnienia. Wewnątrz chaty Héctora cisza była krucha, ledwo przerywana dźwiękiem dwóch małych oddechów. Minęło pięć godzin od uratowania. Héctor osuszył je ręcznikami, nakarmił strzykawką z ciepłym mlekiem i zawinął je w pudełku z butelkami z gorącą wodą. Czego nie mógł im dać, to pocieszenie ich matki. Większy, ten, który stawił czoła wilkowi, nie znając strachu, już trzymał się prosto. Patrzył na wszystko wilgotnymi, ciekawskimi oczami. Niezgrabnie podchodził do butów Héctora, szukał jego rąk, lizał mu palce. On chciał żyć, ale mgła, mgła się nie ruszała. Jej ciało drżało małymi spazmami. Oddech był płytki, słaby, jej łapy nie reagowały. Héctor mógł zobaczyć, jak walczy, ale też mógł zobaczyć, jak gaśnie. Dalej, mały, szepnął załamanym głosem. Trzymał go w dłoniach, przytulił do piersi. Czuł powolne, prawie uśpione bicie serca. Wybierał numer alarmowy najbliższego centrum weterynaryjnego. Nikt nie odpowiadał. Śnieg odciął wioskę. Nie będzie pomocy, dopóki burza nie minie. Pozostał z mgłą całą noc. Zwilżał mu wargi, mówił cicho, śpiewał. Sam nie wiedział czemu. O cztery nad ranem poczuł, że przestał drżeć. Myślał, że odszedł, ale nie. Szczeniak w ostatnim wysiłku siły przeczołgał się o cal do ciała swojego brata i tam w jego cieple pozostał. Héctor nie mógł tego powstrzymać. Płakał. Płakał, jak nie płakał od czasu, gdy jego matka zmarła trzy zimy temu. Bo nigdy nie widział nikogo tak małego, kto tak ciężko walczyłby, by nie być samotnym. Świt nadszedł z błękitno-białym niebem. Śnieg ustał, a mgła nadal oddychała. Powoli, ale rytmicznie, z nadzieją. Héctor ukląkł przed pudełkiem. Jeśli ty się nie poddajesz, ja też nie. I tak zaczął się trzeci dzień, z zupą, na ogniu, z przygotowanym mlekiem, z dwoma imionami zapisanymi w starym notatniku. Bruno i Mgła, dwaj bracia, a teraz jego powód, by zostać. Słońce ledwo dotknęło horyzontu, gdy Héctor wrócił na miejsce, gdzie je znalazł. Burza pokryła prawie wszystko nowym śniegiem, ale jego wyszkolenie jako leśniczego pozwalało mu widzieć to, czego inni nie widzieli. Ślady wciąż tam były. Nie ślady szczeniaków, te były małe, mylące, ale inne, większe. Ślady ciężkich, mocnych butów. I coś jeszcze.
Równoległe ślady na śniegu, jakby ktoś ciągnął skrzynkę lub klatkę. Héctor podążył za śladami między drzewami. Zaprowadziły go na polanę ukrytą przez zarośla. Tam, wśród złamanych gałęzi i brudnego śniegu, znalazł to, co wydawało się kawałkiem spalonego sznura i kawałkiem dziecięcego kocyka. Ale to, co najbardziej go zaniepokoiło, to pusta puszka karmy dla psów, zardzewiała i otwarta siłą. To nie był wypadek, mruknął. Wrócił do chaty z przyspieszonym biciem serca. Szczeniaki spały. Bruno przytulony do mgły, która już poruszała głową, szukając ciepła, jakby budziła się z długiego snu. Później, przeglądając swoje archiwa przeszłych incydentów, znalazł coś, zamkniętą sprawę sprzed sześć miesięcy. Cały miot owczarków niemieckich zgłoszony jako skradziony z wiejskiej posiadłości czterdzieści kilometrów stąd. Nigdy nie znaleziono dowodów. Właściciel, emerytowany hodowca o imieniu Don Saul, odmówił współpracy przy dochodzeniu, twierdząc, że je sprzedał. Policja zamknęła sprawę, ale raport weterynaryjny mówił, że szczeniaki nie miały szczepień, były w złym stanie, a matka nigdy się nie pojawiła. Héctor zamknął folder, zdjął okulary. Miał przeczucie, że Bruno i Mgła pochodzą stamtąd. Tej nocy, karmiąc maluchów, zastanawiał się, jak działać. Mógł to odpuścić, dalej się nimi opiekować, wychować je. Ale jeśli ktoś był zdolny zostawić dwa szczeniaki przywiązane w zamarzniętym lesie, ile innych nie miało takiego samego szczęścia? Nie mógł milczeć. Nie pozwolę, żeby to się powtórzyło, powiedział, głaszcząc głowę Bruna, który lizał jego rękę, jakby wszystko rozumiał. Następnego dnia zadzwonił do starego przyjaciela z Guardia Civil. Poprosił o nieformalną wizytę na terenie Don Saula. Opowiedział mu o śladach, przedmiotach, sznurze. Nie miał solidnych dowodów, ale miał coś lepszego – historię dwóch szczeniaków, które się nie poddały. A to wystarczyło, by zacząć. Posiadłość Don Saula znajdowała się na obrzeżach wioski, na końcu polnej drogi otoczonej starymi topolami i zardzewiałą bramą. Héctor zszedł z motocykla, jego serce biło mocniej niż zwykle. Nie miał munduru, tylko swój notes, intuicję i zdjęcie Bruna i Mgły zrobione tego samego ranka. Zadzwonił dzwonkiem. Czekał. Nic. Zadzwonił ponownie i wtedy zachrypnięty głos z wewnątrz. Kto tam? Leśniczy. Chcę zadać kilka pytań o psy. Kilka sekund ciszy, potem skrzypienie zamka. Don Saul był mężczyzną około sześćdziesięciu pięciu lat, z siwą brodą i nieufnymi oczami. Co teraz? Znalazłem dwa porzucone szczeniaki w górach, owczarki niemieckie. Jeden prawie umarł, drugi go chronił. Saul skrzyżował ramiona. I co ja mam z tym wspólnego? Héctor pokazał mu zdjęcie.
Mężczyzna nie patrzył na nie dłużej niż sekundę. Nigdy ich nie widziałem. Jesteś pewien? Bo sześć miesięcy temu zgłosiłeś, że twój miod został skradziony, ale potem wycofałeś zgłoszenie. A te, podniósł wzrok, wyglądają na tę samą krew. Cisza była długa. Masz nakaz? Zapytał w końcu Saul. Nie, ale mam dwa żywe szczeniaki i historię o tym, jak zostały pozostawione na śmierć, powieszone na gałęzi. Oczy Saula mrugnęły, prawie niezauważalnie. To nie byłem ja. Jeśli ktoś je zostawił, to ktoś inny. A matka? Zapytał. Hektor, gdzie ona jest? Mężczyzna się odwrócił. Nie mam teraz psów ani ochoty na dalszą rozmowę. I zamknął mu drzwi przed nosem. Wracając do chaty, Hektor nie mógł przestać myśleć o reakcji mężczyzny. To nie było zaprzeczenie. To był dyskomfort, poczucie winy, coś głębszego. Bruno pobiegł, by go przywitać. Mgła już chodziła wolniej, ale bez drżenia. Zaplątały się w jego buty, jakby wiedziały, że wyszedł, by je chronić. I w tym momencie myśl przeszyła jego umysł jak podmuch. A co, jeśli ich szukają? A co, jeśli się o nie upomną? A co, jeśli je zabiorą? Serce mu się ścisnęło, tej nocy nie mógł spać. Napisał szczegółowy raport dla swojego kontaktu w Gwardii Cywilnej, ale w ostatniej linijce napisał coś więcej. To nie są tylko dowody, to życia, a tych już się nie zwraca. Następnego dnia obudził się z innym dźwiękiem, głośnym, wyraźnym szczekaniem. Bruno, a za nim mgła, podążająca za nim po raz pierwszy bez upadku. Hektor uśmiechnął się. Na zewnątrz lód zaczynał topnieć. To był wtorek po południu, gdy dźwięk silnika nieznanej furgonetki usłyszano na ścieżce prowadzącej do chaty. Hektor był na zewnątrz, zbierając drewno, a Bruno i mgła bawiły się blisko jego butów. Szczeniaki postawiły uszy, on też. Furgonetka była szara, stara, z pękniętą przednią szybą. Z siedzenia kierowcy wysiadł wysoki, szczupły mężczyzna w skórzanej kurtce i brudnych butach. W ręku koperta. Hektor Valdez? Zapytał bez przedstawiania się. Kto pyta? Jestem siostrzeńcem Don Saula. Przychodzę po psy. Zdanie spadło jak kubeł lodowatej wody. Co pan mówi? Widzieliśmy zdjęcia, są nasze. Stary żałuje, że je zostawił. Myślał, że nie przeżyją, ale spójrz na nie, są zdrowe. Bruno schował się za Hektorem. Mgła zaczęła drżeć. Coś w tym głosie wydawało im się znajome, niedobrego, niebezpiecznego. Oni zostali porzuceni, powiedział Hektor stanowczo. Powieszeni za gałąź w zaśnieżonym lesie. To jest opieka? To był błąd, nieporozumienie, a teraz chcemy je odzyskać. Hektor zacisnął zęby. Masz dokumenty? Identyfikację? Dowody szczepień? Rejestry urodzeń?
Nie, ale mam to zawiadomienie prawne, podał mu kopertę. To jest wniosek o odzyskanie własności. Zróbmy to po dobroci. Hektor nie otworzył go, włożył do kieszeni i skrzyżował ramiona. Oni już nie są niczyją własnością. Są żywymi istotami, a jeśli chcecie je zabrać, będziecie musieli walczyć z czymś więcej niż zimnem. Mężczyzna spojrzał na niego bez słowa, potem odwrócił się i wrócił do furgonetki. Wrócimy z prawnikami. A ja z prasą, odpowiedział Hektor. Tej nocy chata nie była taka sama. Bruno nie bawił się. Mgła nie spała dobrze. Hektor nie rozpalił ognia. Siedział patrząc przez okno, z kocem na kolanach i z rosnącą w piersi decyzją. Nie mógł czekać, aż je zabiorą. Musiał wyprzedzić ich działania. Następnego ranka poszedł do urzędu gminy. Zapytał o proces adopcji, wyjaśnił sprawę, pokazał zdjęcia, notatki weterynarza, raporty, które napisał. Urzędniczka z uśmiechem w oczach po przeczytaniu podsumowania powiedziała mu: jeśli nikt ich wcześniej nie wniósł roszczeń, a pan się nimi opiekował, ma pan prawo rozpocząć adopcję. Nie chcę praw, odpowiedział Hektor. Chcę chronić to, co już jest moje. I tego samego popołudnia podpisał pierwsze podanie. Wracając do domu, szczeniaki pobiegły w jego stronę. Bruno zaszczekał. Mgła go naśladowała, a po raz pierwszy Hektor zaszczekał razem z nimi i wszyscy się śmiali. Historia nie była już tylko Hektora, Bruna i Mgły. Kilka dni po rozpoczęciu procesu adopcji lokalna dziennikarka Lucia del Valle dowiedziała się o sprawie od urzędniczki z ratusza. Poprosiła o pozwolenie na ich odwiedzenie, przeprowadzenie wywiadu z Hektorem i poznanie szczeniaków. Nie lubię prasy, powiedział na początku, ale jeśli pomoże to chronić je, proszę bardzo. Lucia przybyła ze starym aparatem i notatnikiem. Nie zadawała wielu pytań. Obserwowała, słuchała, robiła notatki, podczas gdy Mgła spała na stopach Hektora, a Bruno przynosił mu kamień, jakby był skarbem. Jak się pan czuje, ratując te życia? Zapytała, nie patrząc na notatnik. Hektor zastanowił się. Prawda jest taka, że myślę, że to oni uratowali mnie. Lucia uśmiechnęła się. To jest to, co ludzie muszą przeczytać. Artykuł został opublikowany w lokalnym tygodniku, potem udostępniony w mediach społecznościowych, a następnie pojawił się w kanale informacyjnym Kastylii i Leon. Leśniczy ratuje dwa szczeniaki zawieszone w zamarzniętym lesie. Dziś walczy, by nikt ich nie odebrał. I wtedy ludzie przemówili. Zaczęły napływać do niego wiadomości. Ludzie, którzy chcieli przekazać jedzenie, koce, nawet szczepionki. Weterynarze, którzy oferowali bezpłatną pomoc. Dzieci, które przysyłały rysunki dzielnych piesków. Starsza kobieta zostawiła odręcznie napisaną notatkę przed jego drzwiami. Nie mam wiele, ale jeśli potrzebujecie większego domu, tu jest miejsce.
Don Saul również zobaczył wiadomość i po raz pierwszy nie wysłał swojego siostrzeńca. To on zadzwonił. Nie chcę więcej problemów, wycofuję wszelkie roszczenia. Hektor odpowiedział spokojnie. Nie potrzebuję, żebyś cokolwiek wycofywał, nie ma tu już nic twojego. I rozłączył się. Następnego ranka listonosz przybył z oficjalną kopertą. Wewnątrz dokumentu, podpisany i opieczętowany przez Urząd Miasta. Ostateczna adopcja zatwierdzona. Bruno i Mgła pod opieką Hectora Valdez. Przeczytał to w ciszy, siedząc przy kominku. Wilczyca, jak czasami czule nazywał Mgłę, gdy zachowywała się z godnością matki. Obserwowała go z kąta z przymrużonymi oczami. Bruno podszedł i położył głowę na jego kolanach. Już jest, chłopaki, szepnął. Teraz naprawdę jesteście w domu. Tej nocy Hektor rozpalił małe ognisko na zewnątrz. Usiadł na kempingowym krześle, z Bruno po jednej stronie, Mgłą po drugiej. Niebo było czyste, pełne gwiazd. Może nie zmieniliśmy świata, powiedział cicho, ale uratowaliśmy nasz. I w tej górskiej ciszy w końcu nikt nie drżał. Wiosna nadeszła bez hałasu. Las wcześniej biały i cichy, teraz śpiewał. Drzewa z powrotem stawały się zielone, ptaki wracały, a ziemia oddychała nowym życiem. W chacie też wszystko się zmieniło. Bruno nie był już niezdarnym szczeniakiem. Biegał po ścieżkach jak właściciel terenu. Mgła, choć bardziej krucha, poruszała się z wdziękiem, obserwacyjnie, jakby wiedziała, że każdy jej krok był cudem. A Hektor Hektor nie był już samotnym człowiekiem, który rozmawiał tylko z drzewami. Teraz śmiał się, gotował dla trzech osób, spał z łapami na twarzy i pisał dużo. Jego stary notatnik był prawie pełny. Na każdej stronie część historii. Ratunek, burza, strach, gniew, a potem spokój, czułość, zaufanie. Tego szczególnego dnia Hektor postanowił zrobić coś innego. Umieścił imiona Bruna i Mgły na dwóch drewnianych tabliczkach, ręcznie wyrzeźbionych. Zawiesił je przy wejściu do chaty, tuż nad znakiem, który wcześniej mówił „własność prywatna”. Teraz mówił „witamy w schronisku odważnych”. Po południu otrzymał nieoczekiwany list. Był z sierocińca, w którym dorastał. Pracownica socjalna przeczytała jego historię i napisała, aby opowiedzieć mu, że wiele dzieci tam płakało podczas jej czytania, że niektóre jak on również zostały porzucone, ale dzięki jego historii teraz wiedziały, że to ich nie definiuje. Nie uratował pan tylko dwóch psów, pisała kobieta. Nauczył pan wielu, że miłość znajduje się nawet w najzimniejszych lasach. Tej nocy Hektor ugotował gulasz z mięsem i ryżem. Psy jadły u jego boku. Potem włączył radio, czego nie robił od lat. Grała powolna piosenka z łagodną gitarą, a gdy ogień trzaskał, napisał ostatnią stronę swojego notatnika.
Pewnego dnia świat był okrutny dla dwóch niewinnych dusz, ale nie wygrali ci, którzy porzucili. Wygrali oni, bo walczyli, bo czekali i bo w końcu wybrali, by zostać. Gasząc światło, usiadł na ganku. Bruno położył się u jego stóp. Mgła weszła na jego kolana. I we trójkę patrzyli na otwarte niebo bez słów, bo były noce, w których nie trzeba było już nic mówić. Tylko oddychać i wiedzieć, że w końcu są w domu. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, jeśli Bruno, Mgła i Hektor przypomnieli ci, że drugie szanse istnieją, nie zachowuj jej tylko dla siebie. Zasubskrybuj kanał, polub ten film i podziel się nim z kimś, kto wciąż wierzy w nadzieję. Bo tam na zewnątrz może być inna istota czekająca na historię. Taką jak ta, a ty możesz być jej początkiem.